Z Ewangelii Świętego Jana. Gdy Jezus zobaczył matkę i stojącego obok ucznia, którego kochał, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Z kolei rzekł do ucznia: Oto twoja matka. Od tego więc czasu uczeń wziął ją do siebie. Chwilę później z krzyża, z przebitego serca Jezusa wypłynęła krew i woda, które tradycja Kościoła uznaje za początek sakramentów Kościoła. Uczeń wziął matkę do siebie, do wieczernika, gdzie zgromadzona była zastraszona wspólnota. Maryja towarzyszyła im, gdy Jezus się im pokazywał i gdy wstąpił do nieba. A potem wraz z nimi czekała i trwała na modlitwie, aż pośle do nich Parakleta. Jedyną modlitwą, którą znamy z kart Ewangelii, którą Maryja nas nauczyła, jest Magnificat. Zatem trwali oni w uwielbieniu. Kościół rodzi się w uwielbieniu, w adorowaniu. Kościół nie zginie, bo Bóg jest w jego wnętrzu. Matka zawsze wskazuje nam na oblicze Chrystusa i wzywa do uwielbienia, do nadziei wbrew nadziei, do ufności aż po krzyż, do oczekiwania nieustannego więcej. Kościół zrodził się w wiernym i cierpliwym oczekiwaniu, w pełnym uwielbienia trwaniu na modlitwie. Dziś, gdy trwamy w ufnym oczekiwaniu na ponowne przyjście Chrystusa, też trwa z nami Matka. W licznych objawieniach umacnia nas i wzywa do wytrwałego trwania na modlitwie. Wraz z Duchem Świętym, swoim oblubieńcem, to ona przygotowuje Kościół oblubienicę, przyozdabia nas, wzywając do nieustannej adoracji w duchu i prawdzie oblicza Chrystusa. Mamo, która byłaś pierwszą monstrancją, gdy nosiłaś Jezusa pod swoim sercem, chcę wziąć Cię dziś do siebie, do mojej codzienności, byś nauczyła mnie trwać na modlitwie i trwać w Kościele oblubienicy, ufnie oczekując ponownego przyjścia Jezusa. Nie pozwól nam przespać czasu naszego nawiedzenia, lecz wprowadź, Matko, swój Kościół na gody baranka. Amen.